Moi drodzy, witam Was. Autoprofesja. Będzie szybko, zwięźle i na temat, ponieważ słońce już zachodzi, idzie spać. Konie już też nakryte kapami już zasypiają, a wół jeszcze musi zasuwać, ale komary mnie chcą żywcem wziąć. Więc szybko i konkretnie. Accord krajowy, od 8 lat, jak dobrze pamiętam, właściciel. Nieporozbijany, bardzo ładny, niepordzewiały, pod spodem również jakieś tam drobne naloty, ale był zabezpieczany i dobrze wygląda od spodu. Bardzo ładna karoseria. Robione reparaturki tylnych błotników, więc tutaj jest elegancko zabezpieczone i wycięte były te oczywiście ranty. Koła 17 z Civica. Bardzo dobrze wygląda. Zresztą ja bardzo lubię ten model. Ósemka nie bardzo. Ten, pomimo że to stary wóz z czwartego roku, to wsiadam i morda mi się cieszy. Po prostu ten dużo przyjemniej jeździ według mnie niż z dwulitrówka ósmej generacji. Dwulitrowy z LPG ma 216 tysięcy tylko kilometrów. Jest z czwartego roku, jest krajowy. Atrapa wymieniona, nie po dzwonie, tylko po prostu, bo ładniejsza, jest założona od Sporta. Tak jak wspominałem, kółka od Civica. I pięknie się prezentuje. Jeśli chodzi o rzeczy estetyczne, no to tak, tutaj otarcie, tutaj mały pajączek, oparł się zderzak na belce pod zderzakiem. Reflektory trzeba by je spolerować, nie mam na to czasu już, no po prostu są na razie jakie są. Nawet w kamerze widać, że wyglądają nieźle, ale mogą wyglądać lepiej. Czy coś jeszcze? Ten rant też robiony i też jest piękny. Ładne tarcze. Chociaż przednie trochę biją. Też są niby ładne, ale biją. Ładna końcówka. Wyczyszczona. Jest kamera cofania. Są czujniki parkowania. Tu jest jeszcze ryska. Otarcie drobne. No i chyba tyle. Wóz ma 17 lat. Wygląda wzorowo. Naprawdę jest bardzo miły i miło jeździ. Elektrycznie sterowane szyby razy 4, lusterka elektrycznie regulowane i podgrzewane. Ładny fotel, tu lekkie wygniecenie i można by u tapicera gąbkę uzupełnić, wtedy troszeczkę będzie bardziej napięty ten materiał. Kierownica bardzo ładna, LPG. Sterowanie radiem w kierownicy. Jest to wersja Comfort, czyli podstawowa, z założonymi tymi felgami i dołożoną kamerą na Bluetootha. Nie widziałem jeszcze takiego rozwiązania na własne oczy, ale proszę, działa. Są też te czujniki wspomniane, pokazujące odległość. Klima automatyczna, dwustrefowa i klima działa. Po to, że jest, a działa, to dwie różne rzeczy. 216 800 przebiegu. Fotel pasażera również ładny, podłokietnik też ładny. Duży schowek. Kurek od gazu. I z tyłu koła. Już nie wyciągałem, nie chce mi się, plecy mnie bolą. Koła są, już nie będziemy negocjować. Koła dodaję. 15, one są jeszcze, jak widać, w niezłym stanie. 15 czy 16 rok produkcji na felgach stalowych, odmalowanych. Naprawdę, pan bardzo dbał o ten samochód. Jakieś dołożone tutaj LEDowe oświetlenie, to samo w drzwiach. Utrzymywany w należytym porządku stan tego auta i cały czas na bieżąco wszystko robione. Robiłem weryfikację, widziałem go od spodu, widziałem na stacji kontroli. Nie ma specjalnie nic do roboty. Można by pomyśleć o lewym przednim sworzniu dolnym, powiedział diagnosta, a tak wszystko w należytym porządku. No i sworznie, no w Accordach o nie trzeba dbać i w starych Civicach, bo niestety koło może odjechać. I wygiąć błotnik. 2 litry benzyna, ładnie pracuje, nic mu nie dolega, to motor jest w bardzo dobrej kondycji. Instalacja gazowa STAG, więc też górna półka. Zamykam. W bagażniku kółki, plus kołpaki oryginalne, plus nakrętki. Jak mówiłem, te opony są dość przyzwoite. Pokażę Wam na biegu jeszcze grubość lakieru. Accord bezwypadkowy. Miał lakierowaną maskę i to tylko i bardzo cieniutko. Mam podejrzenia, bo to w tamtych rocznikach te maski korodowały przy listwie i mam podejrzenie, że ona po prostu mogła być lakierowana kiedyś na gwarancji, bo tak się to zdarzało w tamtych latach, tym 2003, 4 Accordy, 5, często były lakierowane maski na gwarancji. Nie mówię tego na 100%, ale z dużym prawdopodobieństwem, bo ona jest cieniutko, zaraz Wam pokażę, cieniutko polakierowana. Błotnik prawy przedni 80, ale komary. 78, 61, 66, 52. No i ten błotnik tutaj będzie oczywiście grubo, no bo tu jest wstawiony kawałek elementu. Reparaturka.
Klapa oryginał 50. No i z tym błotnikiem powtórka z rozrywki. To samo. Tu mamy 50. Czarny wchodzi dobrze bez cieniowania nawet, więc tak jak w tym przypadku. 60, 60, 67, błotnik lewy przedni, 58. No i pokrywa silnika, zobaczcie. 86. Tu jest cienko, tu jest 100. No tak jest. Tu 48. 123, czy gdzieś będzie jeszcze miejsce? O, tu jest 170, więc ewidentnie no troszeczkę grubiej przy listwie, więc podejrzewam, że po prostu była lakierowana ze względu na korozję kiedyś na gwarancji. Dach jeszcze dla przyzwoitości. Poczekajcie, bo coś źle, sekunda. Coś źle, przymierzam. 50. Widać? Widać. Ekspresowo, ale komary masakryczne są. Zapraszam Was na używanahonda.pl, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis lub też inne Hondy. Zapraszam na autoprofesja.com.pl, tam znajdują się samochody innych marek, krajowe od pierwszych, drugich właścicieli. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube. Będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.